Dzień dobry. Witam Was bardzo, bardzo serdecznie, moje kochane wodniki, na czytaniu na miesiąc listopad dwa tysiące dwudziesty czwarty. Podam Wam za chwilę krótkie informacje na temat nowiu i pełni. Oczywiście one też będą wklejone na karcie społeczność, ale mam do Was prośbę. Czytanie ogólne i nie będzie z każdym z Was rezonowało. Dobrze by było sprawdzić, w jakim znaku macie ascendent, Wenus, jeśli pytacie o miłość, i sprawdzić znak księżycowy. Te znaki powinny z Wami rezonować. Być może to czytanie, powiecie, nie do końca z Wami rezonuje, więc pamiętajcie, że w dniu urodzin nie był tylko, nie było tylko słoneczko w znaku wodnika, ale były też inne planety. Dzisiaj, kochani, pracujemy na moim wróżkowym tarocie. Karty już znacie, lubicie. Kto chce, niech sobie skarby zapisze. Nów pierwszego listopada o godzinie trzynastej czterdzieści siedem, a pełnia piętnastego listopada o dwudziestej drugiej dwadzieścia dziewięć. Wkleję Wam też puste biegi księżyca, nazwę, z jaką możecie się spotkać, pełnia księżyca śniegu, pełnia ciemnego księżyca, mglistego księżyca, a nawet księżyc żałoby. Kochani, to z uwagi na pierwszego listopada. Bardzo często mi dzwonicie, piszecie, że trudny listopad będzie. Ja sobie zdaję z tego sprawę, dla mnie też, także ja Was wszystkich bardzo, bardzo rozumiem. Ale zobaczmy najważniejsze rzeczy, które nam chce tarot przekazać. Pamiętajcie, że w czytaniach tygodniowych będziemy uzupełniać. I to jest ten moment, kiedy możecie zostawić lajka, komentarz. Jeżeli jesteście u mnie pierwszy raz, a chcielibyście na przykład więcej otrzymywać tego rodzaju filmów, może Wam się coś tutaj podoba z tej mojej pracy, no to zachęcam, kochani, do tego, żeby sobie subskrybować i dopilnować, by świecił się ciemnoszary dzwoneczek. Kochani, na sam koniec Wy sobie kartą zadacie pytanie, ale zadacie je w taki sposób, żeby odpowiedź brzmiała tak lub nie. I dostaniecie odpowiedź tylko z dużych arkan, dobra? Mam dla Was jeszcze przekaz z moich nowych kart. Oto on. I oczywiście afirmacja na cały miesiąc listopad.
O, wyskoczyła tak mocno, niech idzie. <clears throat> Kto może, niech udostępnia. Kochani, będę wdzięczna. Może tutaj któryś wodnik potrzebuje tego czytania i wyślę Wam dużo pozytywnej energii. No a wiecie, komentarz, łapka w górę to tylko po to, żeby kanał, kochani, istniał, bo jak będzie spadek, to niestety <laughs> mnie też nie będzie. Kartę, którą dla Was wylosowałam. Kiedy moje pragnienia i przekonania znajdują się w wibracyjnej harmonii. Co ta karta mówi? Podobne przyciąga podobne. Więc wibracje Twojej istoty muszą dopasować się do wibracji Twojego pragnienia, abyś mógł je w pełni zrealizować. Innymi słowy, Twoje pragnienia i przekonania muszą pozostawić, pozostawać w wibracyjnej harmonii, abyś mógł otrzymywać to, czego pragniesz. Ten słonecznik mi się tutaj strasznie podoba. Bardzo. Afirmacje proszę sobie pisać, proszę sobie powtarzać. Moje bogactwo jest nieograniczone i daje mi tyle radości, że dzielę się swoimi zasobami z otoczeniem. No proszę, kasa idzie do Was. No. Kochani, czytanie będzie ogólne i pamiętajcie, tak jak powiedziałam, w czytaniach tygodniowych będziemy sprawdzać yy, więcej. Ja sobie najpierw, kochani, wyciągnę, a potem będziemy opowiadać. Ja bym tutaj troszeczkę skupiła się na oszczędzaniu w miesiącu listopadzie, bo możecie przedobrzyć, może Wam nie starczyć, może ktoś nie dotrzymać słowa i może być ciężko. Może być naprawdę ciężko, jeśli chodzi o sferę finansową. Ktoś nie dotrzyma słowa, ktoś nie odda pieniędzy, ktoś nie wypłaci i będziecie się zastanawiać, co dalej. Ja bym powiedziała tak, że możecie się znaleźć w takiej sytuacji dosyć krępującej, dziwnej, na przykład w miejscu pracy o czymś wiecie, ktoś Wam powie, słuchaj, nie dam Ci umowę, będziesz pracować po cichu, tak się będziesz zastanawiać, a co z latami pracy, tutaj mam wrażenie jakiś kontakt z osobą, z którą chcecie być, a, a z drugiej strony nie powinniście być, nie powinniście. Mam wrażenie, że po prostu tak los będzie kusić, kusić, bardzo będziecie kusić, będziecie wystawiani też, moi drodzy, ja bym powiedziała, że na próbę, tak? Proszę Państwa, karta umiarkowanie, jeżeli chodzi o inwestowanie, jeżeli chodzi o sprzedaż, zakup, to ja bym powiedziała teraz nie. Przyjrzyj się dokładnie, osiem pentakli mówi, poszukaj gdzie indziej, bo piątka denarów jako ta wynikowa mówi, że to nie jest to, to jest złe, to jest nieopłacalne.
I dołożyłam trójkę mieczy i może być, kochani, kiepsko. Jeżeli tutaj y, myślicie nad rozwodem, nad odejściem z pracy, to trójka mieczy mówi, że nie znajdziecie pracy, a bynajmniej nie tak szybko. Jeżeli liczycie na poprawę w miejscu pracy, tak, czyli musicie się wykazać tym, że to wy się nadajecie na te stanowisko, natomiast nie liczcie, że dostaniecie nagle jakąś premię, tak? Le-, nagle jakąś premię, na, nagrodę. Widzę, że n-, nie będą was chcieli wynagrodzić tak, jak powinniście, tak? Może na przykład mieliście L cztery na dziecko, ym, czy też przyszedł jakiś pociotek i wszystkie te laury on zbiera. Także wy się będziecie zastanawiać, co wy w tym miejscu robicie i przyjdzie wam do głowy myśl, że tutaj już nic więcej się nie uda wyciągnąć. Jeżeli uważacie, że jesteście tymi pracownikami roku, to listopad nie jest miesiącem dobrym na szukanie, na szukanie tak, ale na rzucenie pracy. Nie rzucajcie, zanim nie znajdziecie. Dlaczego? Dlatego, że trójka mieczy mówi, że jak rzucisz pracę i nie będziesz mieć innej, to możesz długo, długo zostać bez niczego. Tak samo, kochani, jeżeli decydujecie się na, mm, że będziecie na przykład sami się utrzymywać. Może to być trudne i może się nie udać. No i słuchajcie, w sferze, w sferze miłości, no jest tutaj, jak to mówimy, rycerzyk na białym koniu, ale rycerzyki to nie króle, tak? Pamiętacie o tym. I niestety ta osoba może tak w piątek być bardzo aktywna, dużo dzwonić, dużo pisać, w sobotę w ogóle. Albo w niedzielę w ogóle. Yy, Powiem Wam, że mnie kiedyś taka starsza pani powiedziała, że jeżeli ktoś się nie odzywa do Ciebie w niedzielę, znaczy, że przebywa ze swoją rodziną. Tylko pytanie, czy ta rodzina to jest ta, w której się urodził, czy to jest ta rodzina, w której, w której ty jesteś osobą trzecią. I wyszła ta karta. Słuchajcie, to jest niesamowite, ale mam wrażenie, że nie będziecie zadowoleni, bo tak, wy potrzebujecie takiej równowagi w waszym związku, a tutaj tak, trzeba się zająć dziećmi, trzeba się zająć rodziną, wszystko jest na waszej głowie i ja widzę, że tutaj tak, i jesteście przygnębieni, i kręgosłup boli, i głowa boli, i źle się czujecie, w ogóle ym, taki przytłaczający, to jest ta karta w samym sercu tego czytania, przytłaczający miesiąc, przytłaczająca sytuację, komuś macie pomóc, ktoś wam nie powie dziękuję, komuś tutaj zależało na was, teraz się nie odzywa. Słuchajcie, bardziej dla singli widzę tutaj kogoś drogą online, tak wiecie, jak sobie tam rozmawiamy, nie czuję, żeby ta osoba była w pełni zaangażowana. Jeżeli liczycie, że on wam powie, ja cię kocham, to on wam kupi kwiatuszki, czy ona wam kupi kwiatuszka, serduszko tam, ale Ciężko jej będzie to powiedzieć, bo ona tego jeszcze nie czuje. Ja bym powiedziała tak, że rada dla Was <laughs> jest oczywiście, że udać się do pani wróżki, czy do jakiegoś wróżbity, astrologa, czy, czy innej mądrej głowy, która by Wam naświetliła sytuację. Bo musicie doprowadzić do sytuacji, kiedy jesteście partnerami. Szóstka buław mówi równo w dawaniu i braniu. Równo przede wszystkim w tym, że, że nie tylko wy chwalicie waszą osobę, ale osoba zabiega też o was, was też chwali, bo mam wrażenie, że tu jest tylko po jednej stronie, tak? Owszem, jest szansa na jakieś zwycięstwo, na poznanie jakiejś osoby, tak? Ale możecie na przykład poznać osobę youtubera, piosenkarza i ta osoba będzie trochę, kochani, no egoistyczna, tak? Bo ona będzie mm, żerowała na fanach, a, a, a tutaj dla Was nie będzie miała tego, tego czasu. Dlatego ja bym powiedziała tak, musicie bardzo uważać na te decyzje, które będziecie podejmować spontanicznie, tak? Ja bym powiedziała, wchodźcie drzwiami i oknami, zadbajcie o swoje zdrowie. I właśnie karta oszczędności jako, no to jest to, co powiedziałam na samym początku. Kochani, czy Wy mieliście problemy z, z kobietami typu szefowa, bo królowa to jest ktoś, kochani, kto rządzi, teściowa, tak? Jeżeli te problemy były, one będą odchodzić w dal. Lepiej jest tutaj karta radzi się pogodzić, że raczej będzie jak było, ale pogodzić się dla swojego dobra, tak? Ja mam takie poczucie, że wiele z Was utknie w tym, w tym listopadzie i powie, kurczę, nic nie idzie do przodu. Miało coś iść i jak zwykle nic nie idzie. No czasami tak jest, kochani, że po prostu nie idzie za wszelką cenę, jakbyśmy chcieli. A ja coś sądzę, że i zdrowotnie podupadniecie, moi drodzy, tutaj na zdrówku, dlatego Was odsyłam, przepraszam, odsyłam Was do lekarza. Wiecie, że tarot to nie wyrocznia. To może być czytanie dla jednej osoby, ale ja widzę, że Wy się po prostu tak wszystkim stresujecie. Tu nie ma pieniędzy, za co zrobimy święta, ten się nie odzywa, gdzieś tam pojechał. Mam wrażenie po prostu, że to jest wszystko takie mm, na wodzie pisane. Zadajcie, kochani, Wy teraz pytanie i wybierzcie sobie cyfrę od jeden do trzech. Karta pierwsza, druga i trzecia.
Jeżeli wybraliście odpowiedź z numerem jeden, może, czyli odpowiedź jest albo tak, albo nie, może. Głupiec zawsze odpowiada nie wiadomo. Jeżeli wybraliście dwójkę, tak. Jeżeli wybraliście trójkę, cesarz, tak. Także odpowiedzi już na swoje pytania macie i ja Was bardzo proszę, żebyście uważały na siebie w tym miesiącu, bo ten miesiąc jest trudny. Uważajcie na nowo poznane osoby, bo możecie się zaangażować, a osoba może być wycofana, osoba może bardziej em, czekać, aż ją będą tutaj podrywać i tak dalej. Nie liczcie na rodzinę, bym powiedziała, liczcie na siebie. Em, no i kochani, ja bym powiedziała, że musicie wprowadzić choćby na siłę więcej radości do swojego życia, bo możecie naprawdę utknąć, tak? Kochani, ja Wam bardzo serdecznie dziękuję za dzisiaj. Będziemy dopytywać czytaniami tygodniowymi, także znajdziecie je na sekcji y, wideo. Dziękuję za lajki, dziękuję Wam za komentarze, serduszka, kwiatuszki, za postawienie kawusi. Dziękuję bardzo, już jest taka opcja. Dziękuję, że umiecie się odwdzięczyć. Mam nadzieję, że posłuchacie rad. Zobaczymy, co to będzie dalej. Jeżeli jesteście pierwszy raz, koniecznie zostawcie subskrypcję. Ach, zobaczycie, listopad zleci, zaraz będziemy w grudniu. Nowy rok, nowe szanse, tak jak to mówią. Ale macie się nie poddawać, kochani, w miesiącu listopadzie. Zwróćcie tylko uwagę na kobiety, bo kobiety się bardzo mocno u Was zaznaczyły, tak? Jeśli chodzi o mm, tutaj o kartę, o kartę rady. No jedynie dla singli to mogłabym powiedzieć, że karta raka tutaj, raki, w ogóle wodne znaki, tak, ryby, raki, skorpiony tutaj, ale z taką dozą obserwacji, tak, czyli bym powiedziała, nie ufaj, nie mów też wszystkiego, bądź, bądź może taka niedostępna, niech cię ten ktoś zdobywa powolutku, bo mam wrażenie, że zachłyśnie się, a potem będzie cisza, nie? I będziesz żałować. No to do następnego, kochani. Wszystkiego dobrego dla Was. Pa, pa.